Siemano, ja jestem Prelud i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie event świąteczny. Tutaj, który zaczynamy u Werki. I u mnie ona pojawiła się w Montgomery, w tym oto miejscu. I jeszcze na wstępie chciałbym wam podziękować za wszystkie donaty. Wyświetlają wam się teraz na ekranie i nie przedłużając, zapraszam już do odcinka. Uspokój się, tylko ty możesz pomóc uratować święta. Okej, pomogę odnaleźć świętego Mikołaja. Dobra. Super, musisz się udać do elfiego detektywa Patryka. On jest najbardziej zaangażowany w poszukiwania. Ja go widziałem koni- koło Junipera w S F. O właśnie. Bo jak szukałem Werki, kurna, całą mapę zwiedziłem i, i akurat w tym miejscu mi się pojawiła. A szukałem pierw po tych większych miastach, a potem właśnie tutaj po tych wsiach wszystkich i, i w końcu się udało. Jedziemy do S F. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ta łajza tutaj stoi. Ale tu jest aut w ogóle zostawiony, nie? Nie obchodzi mnie to, kim jesteś i jak się nazywasz. Nie wiem, co o naszych sprawach może wiedzieć zwykły człowiek. Czyli co? Los Santos będziemy musieli przeszukać. Będziesz musiał porozmawiać z tym człowiekiem, zwykle można go spotkać przy pracy dorywczej magazynie. Ruszam z nim porozmawiać. No to rura na magazyn teraz. Dobra, jesteśmy magazyn. Parkujemy sobie tutaj. Macie tu też płatny parking, to lepiej sobie to załatwić wcześniej, żeby wam fury nie odholowali. O, jest. Widzę, nie jesteś skory do rozmowy. Nie widzisz, że jestem zajęty? Przejdźmy do rzeczy, chciałbym tylko o coś zapytać. Podobno niedawno widziałeś się ze świętym Mikołajem, czy to prawda? Ten prze- czerwony, przemądrzały dziad stwierdzi, że jestem złym człowiekiem. Święty Mikołaj stwierdzi, że będę lepszym człowiekiem, gdy praca, którą mi zlecił, zostanie wykonana. Ale skąd będzie wiedział, że to ja ją wykonałem? Wiem, do czego zmierzasz, pomogę ci, wykonam pracę za ciebie. Musisz roznieść w magazynie sto skrzynek, są to jakieś świąteczne prezenty czy inne bzdety. No to teraz będziemy musieli sto skrzyń na magazynie przenieść i to chwilę zajmie. Także ja sobie to zrobię i za chwilę wracamy. Dobra, lecimy już z ostatnią paczuszką i będziemy wracać do naszego ziomka. I co, skończyłeś? Tak, udało mi się, twoja praca została wykonana. No i super. I superancko, pozostaje mi jedynie podziękować. A teraz spadaj już. O ty kurna. Mieliśmy umowę, co, co było dalej, gdzie udał się święty Mikołaj. Ach, nie dasz mi spokoju, prawda? Wsiadł do czyjegoś samochodu, był to ciemnozielony Rancher, chyba wersji long.
Może to się przyda. Wiesz, gdzie pojechali? A co ja, jasnowidz? Ale zapamiętałem tablice. Były dość specyficzne. No i dobra, to mi powinno wystarczyć. Dziękuję ci za pomoc. Wróć do elfa Patryka w celu przekazania mu zdobytych informacji. No to jedziemy. No i co, ziomka bierzemy ze sobą. O, myślałem, że już nas zostawia. Się trzyma dzielnie. Uwaga na głowę. Nie. Zostawił nas, ale dobra, jedziemy. Mam nowe informacje. Człowieku, przestań się drzeć. To ściśle tajne, a ściany mają uszy. Tu nikogo nie ma. Mikołaj ostatnio wsiadł przy magazynie do ciemnozielonego ranchera. Miał specyficzne tablice rejestracyjne L V Greenu. Sprawa delikatnie się w tej chwili komplikuje, ale w sumie jest pewna możliwość. Musiałbyś zakraść się do Wydziału Komunikacji, wykraść dane na temat pojazdu z blachami. Tymi blachami. No luz. Gdzie znajdę ten Wydział Komunikacji? Znajduje się on w Roque Escalante w Las Venturas. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. A tu sobie postawimy na szybko. Chyba tam długo nie będziemy, nie? Może tu? Bo nie mogę się ujawnić mu, nie? Aha, dobra, już wiemy. Musimy jakoś tak przejść, żeby nas nie zauważyli. No to lecimy sobie tak. Tu, tu, tu. Na pewno nie? To gdzie to może być? To inne pomieszczenie musi być. Dobra. Yy, gdzie tu można jeszcze wejść? Tutaj? Widzę, że oni mają wypierdzielone w nas chyba. Las Venturas. Mam. Dobra. Udaj się do El Quabados. Quabrados. W celu znalezienia informacji o samochodzie. O, na milimetry. Dobra, i chyba już wiem, gdzie możemy szukać informacji o tej furze. Tutaj jest taka, takie wejście, taki domek, można powiedzieć. Ja już to wcześniej widziałem, jak szukałem tej werki. Kurna, wszystkie miejscówki obleciałem, nie? Żeby ją znaleźć. O, po tych schodkach do góry i tu ktoś powinien być. Dobra. O, tam ktoś jest. Szukam zielonego ranchera long z tablicami. Nie gadam z policją. O, jest Wiesiek. Szukamy zielonego ranchera. Szukam. A idź, jestem daltonistą, nie umiem czytać, a poza tym nie, nie znam się na samochodach. Nic tu po tobie, bywaj. Jasne. Widzę, że swoi wszyscy. Nie ma sześćdziesiątek w okolicy.
Oj, niestety mieszkam tutaj od niedawna, nic takiego nie widziałem. Nie mogę ci pomóc. Kogoś jeszcze tu znajdziemy, czy nie bardzo? O, jest jakaś lala. Nawet gdybym coś widziała, bym ci nie powiedziała. No ja tu mówię, wszyscy są swoi. Dobra, znajdziemy tu jeszcze kogoś. Krzysiu wygląda na sześćdziesiąt. Może on coś powie. Ta nieraz już mnie prawie potrącił. Nie bywa tu jednak często. No, od razu. Pra- prawdę mówiąc, nie wiedziałem go, nie widziałem go tutaj od lat. Wiesz może, gdzie mieszkał? Wiem tylko, że przesiadywał w Melinie pod wieżą ciśnień. Dziękuję za pomoc. No gadaj, czego chcesz. Też może kto jest właścicielem tej nieruchomości? Nie, nie wiem. Chociaż jest taka pewna legenda, ale jest głupia, o jakichś elfach i tak dalej. Możesz powiedzieć coś więcej? No nie, nie mów mi, że wierzysz w takie rzeczy. Wierzę, możesz? Skoro tak bardzo ci zależy, mogę, ale nie za darmo. No trzeba będzie mu sypnąć groszem. No pewnie, czego chcesz. San Fierro, o boś, trzeba tam jechać. No to jedziemy do San Fierro. Tu pewnie będzie ten sklep. Sklep, no, jest tutaj. O proszę. Dobra, to była trójka z tego. To pamiętam. A przynajmniej tak mówili. A teraz zjeżdżaj i idę delektować się moim winem. Dziękuję za pomoc. Dobra, wracamy do Elfika. Co nam powie ciekawego teraz? Dowiedziałeś się czegoś? Tak, wydaje mi się, że wiemy, kto stoi za zaginięciem świętego Mikołaja. Pewnie zły goblin, zwą go Zbyszek, podobno co roku próbuje zniszczyć święta. Więcej na pewno będzie wiedział mój przyjaciel Szan, znajdziesz go w chatce na Mount Chiliad. No to jedziemy tam. <laughs> O, no to teraz. Jest to farmer, nazywa się Ryszard, posiada gospodarstwo w The Farm, hrabstwo Flint Country. Ja pierdzielę. No to na farmę trzeba zapierdzielać teraz. Oho, przegiąłem. Mhm, mhm. To jest tu ta farma. Ale tu aut jest. A gdzie małżonek? To mój mąż pojechał do miasta, niedługo wróci. Dobrze, zaczekam tutaj na niego. Nareszcie Rysiu wrócił. Dobra. No i ogólnie trzeba poczekać na niego z dwadzieścia minut. Dobre, także polecam stąd spierdzielać, a nie jak ja czekałem. Małżonka przekazała mi, że chciałeś ze mną mówić. Po jakiego grzyba ci ta roślina? Nie wiem, kto cię tu przysłał, ale wiedz, że rośnie ona tylko raz na kilka lat w specyficznych miejscach. Udało mi się zdobyć na Mount Chiliad w lasach u podnóża góry.
Gdybym miał jej szukać, zacząłbym właśnie tam. Przeszukaj te lasy. O kurde, dziękuję za pomoc. To mamy teraz dużo szukania. Uważaj na siebie. Jedziemy stąd. Ale naprawdę, jak tam jest obok, y, koło drogi jeden las i jeszcze na samej górze są miejsca takie z drzewami. O kurde, proszę bardzo, znalezione. To chyba ten kwiat. Teraz tylko wrócić do szamana. No myślałem już, że tu są jakieś podobne kwiaty, które okażą się nie tymi co trzeba, ale widzę, że jest git. Nie, proszę, nie, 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 nie. Dasz radę, mordzia. Dobrze. Się rozbiłeś trochę, tatuś zaraz się naprawi, będzie dobrze. Nieważne, przygotuję wywar. Ty udaj się do Patryka i tam na mnie zaczekaj. Znowu pewnie będzie czekania, ja pierdzielę. Wróć do elfa Patryka. Gdzie on to jest? No nie, no proszę. A, dobra. Kim jesteś? No to Zbigniew złapał. Na pewno już mnie nie, na pewno już mnie znasz. Nazywam się Zbyszek. Pytań, czego ode mnie chcesz? Zacznijmy od początku. Farmer Rysza dał mi znać, że interesujesz, interesujesz się pewną rośliną. Współpracuję teraz z Mikołajem. Jako pierwszy zauważyłem jego zniknięcie. Zgłosiłem detektywowi Patrykowi. Patrykowi pomagam mu w tym śledztwie. A nie powiedział ci on o mojej przemianie? Nie, w zasadzie byłeś jego głównym podejrzanym. A to skurczybyk oszukał nas. Musimy szybko ich znaleźć, poszukajmy jakichś wskazówek w mieszkaniu elfa. Ja pierdzielę. Tajny pokój, ciekawe. Powinniśmy natychmiast się tam udać, poszukaj nieruchomości wynajmowanej przez elfa Patryka w Montgomery. No to ja już wiem, gdzie to jest. Dołączę do ciebie tak szybko, jak tylko będę mógł. Ok. Lecimy. Mi nie gryź fury, chłopie. O. Tutaj trzeba zacząć poszukiwania. O. Kto nas odwiedził? Mikołaja biją. Dwóch na jednego to banda łysego, dołączamy się. No i co? trzydzieści koła i sto pięćdziesiąt L P. I elegancko. tysiąc dwieście pięćdziesiąty dziewiąty. No i dobra, i będziemy kończyć i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki mordy i siemano.